No, nowa rola na pewno. Jeszcze, jeszcze nie miałem okazji w PlusLidze zagrać na tej pozycji. No na pewno nie będziemy najlepiej wspominać tego dnia, bo ponieśliśmy pora- porażkę i, i to Będzin wywozi dwa punkty z Warszawy.
Troszkę to wykorzystywaliśmy, nie, nie ukrywam, że, że takie było zalecenie zagrywać między innymi w libero. No, przyniosło to dzisiaj skutek. Nie?
Możemy odetchnąć, bo ten mecz był trudny, trudny, bo wiedzieliśmy, że rywal jest bardzo, bardzo mocny. W ostatnich, tak jak pan mówił, meczach zwyciężali, no i, i, i chcieliśmy tutaj no, zwyciężyć, bo my potrzebujemy tego zwycięstwa jak, jak ryba wody. No, taka jest prawda. Może teraz to nas odbuduje, na pewno nas to odbuduje teraz mentalnie, no i, i uwierzymy bardziej w siebie. Cieszę się bardzo, jestem dumny z chłopaków i, i, i mam nadzieję, że w Radomiu pokażemy jeszcze lepszą siatkówkę.
Na pewno, na pewno ich nie, zlekce- nie, nie zlekceważyliśmy, bo pierwsze spotkanie przegraliśmy na wyjeździe u nich, więc z... nielogiczne byłoby lekceważenie przeciwnika po porażce. I, i na pewno, na pewno to nie miało miejsca. Co do ich rozgrywającego, to, to faktycznie jeszcze, jeszcze nie był rozpisany i, i nie znaliśmy go. No ale też, też, też nie, zaskoczy, nie zaskoczył nas jakoś specjalnie czymś, więc...
Mamy w nim nadzieję, na pewno, na pewno nam dużo pomoże. Teraz mamy dwóch, dwóch rozgrywających tak naprawdę i, i, i jakość treningu też się podniesie na pewno, a, a on bez presji, no bo to jest zawodnik, no, on wysoki poziom prezentuje. Mieliśmy z nim raptem chyba trzy treningi, no, musimy się zgrać jeszcze bardziej i myślę, że, że będziemy naprawdę mieli dużą siłę w tym.
Czy niespodzianka? Bardzo dobrze grali, to trzeba im przyznać. Naprawdę pokazali kawał dobrej siatkówki dzisiaj. A w tiebreaku pokazali trochę więcej zimnej głowy i, i dlatego wygrali. Nam znowu się wkradło rozluźnienie po wygranych dwóch setach. No niestety, jakoś mamy pecha do drużyny z Będzina.
Już zapomnieliśmy, jak smakuje zwycięstwo, bo, bo to była taka nie, dość długa seria przegranych, więc dzisiaj dla nas jest bardzo radosny dzień. Bardzo wyrównany mecz, długi i zakończony sukcesem. Czego chcieć więcej?
Um, you know, the game wasn't uh, the cleanest game.
No nie możemy zwalać na chorobę, bo, bo to nie jest, to nie jest przyczyna przegranej. Przegraliśmy na boisku, a nie tym, że ktoś poza boiskiem był chory. Owszem, no tam kilka osób nam odpadło, ale to nie ma, nie ma znaczenia, mamy kim zastąpić i no niestety nie pokazaliśmy dzisiaj dobrej siatkówki.
And then there was a lot of serving errors. Um, later on in the matches, we actually got a little bit better at that. So we eliminated the errors. We had a good, good serving run in the end of the fourth set. Um, and I think those kind of things are what we're gonna need to work on. We're gonna need to put more pressure with our serving and then go from there.
Był to ciężki mecz, jak każdy w PlusLidze. Jeśli chodzi o nowego rozgrywającego, to pewnie byliśmy tak samo zaskoczeni jak wszyscy na trybunach. Taylor dołączył do nas praktycznie w autokarze, wczoraj przyleciał z Kanady. Odbyliśmy z nim jeden trening i wystąpił z nami dzisiaj w pierwszym składzie.
Widać yy, fajny, pozytywny duch u tego chłopaka. Yy, Widać, że wprowadził też taką świeżość. Mamy dwóch super rozgrywających w tej chwili. Harry tak samo był, tylko że no, niestety Harry'ego Peacocka przytrzymała kontuzja i nie ma go już z nami. Yy, To zwycięstwo też jest jego zasługą, bo, bo też na to pracował. Tak jak pan powiedział, przychodzi nam zdobywanie punktów w tym sezonie bardzo opornie, ale nie poddajemy się i wydaje mi się, że takie zwycięstwo właśnie trzy dwa, tak jak dzisiaj, przegrywa, wygrywając dwa zero, doprowadziliśmy, doprowadziliśmy na własne życzenie, może tutaj breaka, ale Warszawa też zagrała te dwa sety naprawdę dobrze, więc yy, przycisnęli nas zagrywką, no i ten mecz to była taka sinusoida, jeden, jeden zespół lepiej, jeden zespół raz lepiej, raz gorzej i to jest sport, to jest siatkówka, tutaj jest, yy, decyduje czasem dyspozycja dnia. Fajnie, że byliśmy naładowani taką pozytywną energią i, i ona się przełożyła na to, że do końca wierzyliśmy w to zwycięstwo. Nie było łatwo, tak jak w każdym spotkaniu. Tak jak pan wspomniał, to dopiero drugie zwycięstwo nasze i przychodzi nam to zdobywanie punktów opornie, ale ja wierzę, że ta końcówka sezonu pod, pod wodzą też szkoleniowca Stelio będzie, będzie dla nas udana i my wszyscy na koniec sezonu będziemy mogli sobie powiedzieć, że wykonaliśmy fajną robotę.
Nie będę składał <laughs> jakiejś deklaracji, bo za dużo przegraliśmy w tym sezonie, ale, ale jestem dobrej myśli, bo jak widać dzisiaj było, nasza gra wygląda coraz lepiej. Mamy nowego rozgrywającego, który się fajnie wkomponował w zespół i jestem pełny nadziei, że jednak pójdzie jakaś, pójdzie, pójdzie dalej to w dobrą stronę i, i wygramy jeszcze parę spotkań.
Naprawdę chcemy, chcemy wygrywać w tej lidze.